Cześć, witam Cię serdecznie w gotowaniu z szefem kuchni na foodandtravels.eu. Opowiem Ci o sztuce komponowania sałatek. Jestem Michał i od wielu lat pracuję jako szef kuchni. Przyrządzanie świeżych i kolorowych sałatek to jedno z moich ulubionych zajęć w kuchni. Podpowiem Ci, jak tworzyć zdrowe i smaczne kompozycje. Gdy tylko mam okazję wymyślić nowy przepis i tworzyć coś zdrowego oraz chrupiącego, nie mogę opanować swojej radości. Sałatki to prawdziwa kopalnia pomysłów, smaków, a także kolorów. Zanim przejdę dalej, proszę Cię o kliknięcie lajka i zostawienie suba. Pomożesz mi dotrzeć do szerszego grona miłośników gotowania. W zamian będę zdradzał Ci tajemnicę smaku szefa kuchni. Napisz komentarz, to też pomaga. Dzięki temu zmotywujesz mnie do tworzenia kolejnych kulinarnych filmów, na których możesz skorzystać. Pamiętam, jak na początku mojej kariery kulinarnej odkrywałem świat sałatek. Było to dla mnie niczym otwieranie drzwi do innej kulinarnej rzeczywistości. Zrozumiałem wtedy, że sałatka to nie tylko kilka liści sałaty polanych sosem, ale kompozycja, którą może zachwycić nawet najbardziej wymagające podniebienia. Dlatego dzisiaj chciałbym podzielić się z Tobą moimi doświadczeniami, a także sekretami, które zdobyłem przez lata pracy w kuchni. Skupimy się na świeżych sałatkach, takich przygotowanych z różnych rodzajów sałat, polanych aromatycznymi dressingami. Cięższe sałatki z majonezem pozostawimy na inną okazję. Choć nie ukrywam, że sosy na bazie majonezu, zwłaszcza te z dodatkiem chili, potrafią dodać potrawie niesamowitego charakteru. Ostatnio z kolegą kucharzem przyrządziliśmy taki sos i okazał się naprawdę wyśmienity. Jednak dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci o lekkich kompozycjach, które są nie tylko smaczne, ale i zdrowe. Jednym z moich sposobów na przygotowanie wyjątkowej sałatki jest odpowiedni dobór talerza. Uważam, że prezentacja dania jest równie ważna jak jego smak. Jeśli wybieram biały talerz, staram się wykorzystać sałaty o intensywnych, wielobarwnych liściach. Miksy sałat z liściami buraka czy innymi czerwonymi mikroliśćmi są tu idealne. Czerwona sałata w mieszance dodaje kontrastu i takiej głębi kolorystycznej. Z kolei na czarnych talerzach lepiej prezentują się sałaty o mocno zielonych liściach. Nie twierdzę, że nie można eksperymentować, ale warto zwrócić uwagę na to, jak kolory komponują się ze sobą. Oczywiście pomidorki koktajlowe o intensywnym kolorze to podstawa większości sałatek. Ich słodycz i soczystość doskonale uzupełniają świeże liście sałaty.
Aby dodać sałatce wyrazistości, polecam przygotować kolorowy dressing. Jednym z moich ulubionych jest sos z pulpy mango. Taką można kupić w puszce w prawie każdym markecie i jest dostępna prawie wszędzie. Dodaję do niej ocet balsamiczny, sok z limonki, sól oraz pieprz. Taki dressing nie tylko podkreśla różnorodność składników w sałatce, ale też dodaje egzotycznego akcentu. Chciałbym podzielić się z Tobą kilkoma przepisami na sosy przyrządzane na bazie oliwy z oliwek. Pierwszy z nich to klasyczny dressing z oliwy, soku z cytryny i odrobiny miodu. Wystarczy wymieszać 3 łyżki oliwy z oliwek z sokiem z połowy cytryny i dodać łyżeczkę miodu. Doprawiamy solą i pieprzem do smaku. Ten prosty sos doskonale podkreśla świeżość sałaty i dodaje jej lekkiej słodyczy. Kolejnym moim faworytem jest sos z oliwy, świeżego czosnku i ziół prowansalskich. Do 3 łyżek oliwy dodaję 2 ząbki wyciśniętego czosnku oraz łyżeczkę mieszanki ziół prowansalskich. Całość doprawiam solą i pieprzem. Ten aromatyczny dressing świetnie komponuje się z sałatkami zawierającymi grillowane warzywa lub sery. Nie zapominajmy o dekoracjach, które potrafią nadać sałatce naprawdę niepowtarzalnego charakteru. Ostatnio odkryłem groszek czepny, znany też jako mikrogroszek. Jego delikatne listki i subtelny smak idealnie dopełniają kompozycję. Kiełki różnego rodzaju, np. rzodkiewki czy brokuła, nie tylko nadają walorów estetycznych, ale też wzbogacają sałatkę o dodatkowe wartości odżywcze. Chciałbym również zwrócić uwagę na to, jak ważne jest łączenie składników o różnych teksturach i smakach. Chrupiące orzechy włoskie czy pestki dyni mogą dodać sałatce interesującego akcentu. Owoce takie jak granat czy suszone żurawiny wprowadzą odrobinę słodyczy, a także przełamią smak gorzkich liści rukoli, więc są naprawdę idealne. Podczas mojej pracy w kuchni nauczyłem się, że kluczem do tworzenia idealnej sałatki jest balans. Staram się łączyć składniki tak, aby żaden z nich nie dominował nad pozostałymi, ale jednocześnie każdy wnosił coś unikalnego do całości. To trochę jak w orkiestrze. Każdy instrument ma swoją rolę i razem tworzą harmonijną melodię. Zachęcam Cię do eksperymentowania i odkrywania własnych połączeń smakowych. Może spróbujesz dodać do sałatki kawałki grillowanego ananasa lub plastry pieczonego buraka, a może pokusisz się o przygotowanie własnego sosu na bazie jogurtu naturalnego z dodatkiem świeżych ziół.
Wiele moich kulinarnych propozycji i inspiracji znajdziesz w mediach społecznościowych na Facebooku, Instagramie, TikToku i YouTubie. Możesz również wykorzystać moje przepisy z bloga szefa kuchni www.foodandtravels.eu. Znajdziesz mnie wszędzie, wpisując foodandtravels.eu w jednej ciągłości. Jak wygooglujesz, to też jest tego mnóstwo. Wybierz sobie, co lubisz. Jeśli poważnie myślisz o rozwoju w kulinariach i kuchni restauracyjnej, przejdź na Patronite, gdzie udostępniam mnóstwo przydatnych treści. Wszystkie linki zostawiam w opisie filmu. Na koniec chciałbym podzielić się z Tobą jedną z moich ulubionych kompozycji. Na białym talerzu układam mieszankę sałat z rukolą, liśćmi buraka i roszponką. Dodaję pokrojone w ćwiartki pomidorki koktajlowe, plasterki awokado i cienkie paski grillowanej cukinii. Całość posypuję prażonymi orzeszkami piniowymi i dekoruję groszkiem czepnym. Polewam wszystko dressingiem z oliwy z oliwek, soku z limonki i odrobiną musztardy Dijon. Ta sałatka zawsze cieszy się ogromnym powodzeniem wśród moich gości. Dziękuję, że spędziłeś ze mną ten czas i mam nadzieję, że moje wskazówki zainspirują Cię do tworzenia własnych, niepowtarzalnych sałatek. Pamiętaj, że kuchnia to miejsce, gdzie możesz wyrazić siebie i czerpać radość z tworzenia. Życzę Ci wielu udanych eksperymentów i smacznych kompozycji. Do usłyszenia w każdą środę o 21:30 startuję z nowym podcastem Szefa Kuchni. Zapraszam Cię na vlog kulinarny na YouTubie Food and Travels EU. Do usłyszenia. Na razie, hej, cześć.